On jest kurwa tu u góry? Ale mi ręce się trzęsą, ja pierdolę. Jak mi się ręce trzęsą, ja grać nie umiem, nie? Oni mnie teraz dojeżdżają, już po mnie. Kurwa, mi się ręce tak trzęsą, ja idę po piwo, ze dwóch. Explo ammo rajdują, kurwa, nie mam czym ich zabić. Kurwa. Zobaczymy, czy mam na Sara, kurwa. A bym potrzebował na tego Sara. Kurwa. No i nie mam haku. Shotgun trap. Kurwa, ty, może go zabij, kurwa. Idziemy zobaczyć, może go zabij ten shotgun trap. Kurwa, czekaj, może co chociaż wezmę łuk. Łuk. Kurwa, strzał nie mam teraz. Łuk, nailguna szybko sobie zrobię. To jest ta baza raczej. Daj jakiegoś, kurwa. O, znaczy. <laughs> Lornetkę dało. Rower jest. No, Explo Ammo by mi się przydało, nie powiem. Łódką chyba ktoś przypłynął. Tam jednych drzwi nie ma, widzę. Kurwa. On tam niszczył. Zanim się zabuduje, nie? Obiega do... O, widział mnie. No i właśnie, kurwa. Co to, kurwa?
Trzy hity dostał, ma mało HP. Kurwa, mi ręce latają, ja pierdolę. Ale z semika słyszałem, tu kolega może poszedł. A, mu się zepsuł. Jackhammer. Dobra. Tu się zepsuł, tu są drzwi otwarte, tu ktoś nie żyje w ogóle. Kurwa, boję się. Idę stąd odnieść, bo i tak nie mam. Ten to był jeszcze większy pepega niż ja. Jak się obawiam, że ktoś w środku będzie stał z jakimś dibikiem. No ale chuj, i tak do przodu jestem, nie? Już tam zaniosłem parę rzeczy. Szafa tu jest? W sumie nie głupie, szafę postawić to ten nie będzie do mnie strzelał, nie? O ile jest tu coś, a tu nic nie było. Loki, drzwi. Mam trochę drewna, bym sobie tą bazę zamknął. Nie mam drewna. Kurwa, przyjdę tu jeszcze po ten shotgun trap. Bo mi się przyda. No nie było za dużo. Pójdę, kurwa. O kurwa. Co jest? Gdzie on jest? Kurwa, mam to explamo załadowane. A, bo ja miałem tam na wyspę płynąć ogólnie. Nie, nie ma explamo. <laughs> Jebany ten spada. Dobra, 3 razy dostał. Pływam bliżej.
On się nie może leczyć. Kurwa jebany jest w tej wodzie. Kurwa, ile mam ammo? No zginże, kurwa. Jest, wyjebał się. Może przyjechał dokończyć rajda. Czyli tą szafę rozjebać. Albo tu mieszka, nie? W tej jaskini jebany. O kurwa. O kurwa. On tu chyba przyjechał bazę stawiać. Dzień dobry, kurwa. Jeszcze zaraz w łódce zobaczę, co ma. Ja pierdolę. Dobry farmer. Nie, no zobacz, ta łódka inaczej stoi. Ona bardziej chyba na tym była. No, zlutowane, nie? Gościu w jaskini mieszka. No nie ma chuja, że nie. Szybko się bardzo pozbierał. No, kurwa. No ale dużo zabrałem, tak czy siak, kurwa.
Zobaczymy. Dałoby się tu jakieś dwie pięćdziesiątki. Patrzę na tą jaskinię, bo podejrzewam, że zaraz może wyjść. No musi tu mieszkać, kurwa. Chyba że tu śpiwór miał postawiony gdzieś na tej wyspie, ale po co by na tą wyspę przypływał? Musiał sobie tu do jaskini przypłynąć. No kurwa, no nie widzę innej opcji. W ogóle w tą grę dziwnie ta gra po takiej przerwie. Normalnie jakbym na nowo grał w jakąś grę. No 6 starczyło, no. Jest tu w ogóle woreczek? Coś tu jest. Może tak złomu trochę by się przydało. Alright. Powiem tak. Chujowo. Bo może ktoś być. Nawet z brzegu se ktoś mógł przypłynąć, nie? Kraulem. Dobra. Let's go. Pyk. Mówię, rano jak grałem... Kurwa, będę musiał jakąś wodę tam. Tam jest taki ten. Rano jak grałem... Karty mam. Się wystraszyłem. To... O kurwa. Rano jak grałem... To dwa razy byłem na lapsach. Słychać, że boty chodzą. No, skrzynki... Skrzynki nie ma? A jest, dobra. No, tu coś jest. Kurwa, jak mnie wkurwia. Jeszcze tego na tych lapsach nie zrobili, że takie ciemne miejsca są. I co? Tu może jakaś skrzynia jest gdzieś i chuj, nie widać, nie? Jakieś pochodni, kurwa? No ale nie piszę otwórz. Zamkniemy. O, Thompson, pa! No nie no, Thompsona już mam, ale tamten jest cały, tego będę używał, a tego się nauczymy. Chociaż te Thompsony, to powiem szczerze, takie chujowe są w tej grze. Tu zamknięte drzwi. Drugie zamknięte, no ja ich na pewno rano nie zamykałem.
Tu chcę wejść. O. Bo myślałem, że będzie woda. A jest woda, dobra. Dobrze, że jest, to przynajmniej radiację i tak mi zbije. Zamkniemy je. Bije się. Zjemy se. Dobra, tu kiedyś... No bo mi się wydaje, że karta na ziemi zielona, nie? Kiedyś. Chodzi bot u góry. Słyszę go. To wszystko, kurwa, słabe coś te lapsy. Czy ja o tym wiem, że one słabe, ale... Bardziej się z tych haków cieszę, nie? Bo muszę ten core ulepszyć do końca. I z tego walla kamiennego. Nie będę się go nawet uczył. To mnie nawet nie trafił, kurwa? Bot? To za boteks. Tych pokoi nawet tutaj nie otwieram, są takie... O! Drewniany wall, no ale u mnie to jest taki, kurwa, z drzewem problem. Czy tam drzewa w ogóle nie ma? Czy przejść coś dziwnie nie da? Jakiś bug. Dobra, no to co mi zostało? Tutaj niebieska jest i tu niebieska. No, zobaczymy. O, następny. Następny ammo, oj, laptop, kurde, no. Co? I coś jeszcze tu jest? O, jest, kurde, nie. Które to bym przyjął z przyjemnością, nie? Szejnik, kurwa.
No to szału nie ma, nie? I co to jest? Nie. Tych drzwi nawet na zielonym nie otwieram, bo szkoda mi zielony. Tam kurwa jedzenie jest albo jakieś gówno, nie? Dodatkowe ammo. Co doładujemy i co? Siąść to nie. Wszystko, kurde? Więcej nie ma w tym pokoju. To jest niebieska niby karta tutaj. Ja pierdolę. No czekaj, coś jest. O! 5 tych traszy, no to dużo złomu będzie z tego. I to by było na tyle. Mówię, zielone nie otwieram, bo szkoda mi ją tracić tutaj. 68 bym postawił. No i kurwa, trójkę czy jedynkę jebnąć. Ramzes, trójka czy jedynka? Piątka jeszcze raz będzie? Nie no, wątpię, żeby jeszcze raz piątka była. Może być. To jest kurwa. To jest ten. Kurwa, biję się teraz z myślami, czy w ogóle grać, no bo 160 złomu, a ja mam tam wiele do nauczenia. Ty tak obstawiasz? Kurwa, ty chyba się coś zawiesiło. Tu się... A, dobra. Chyba najpierw usiąść. Piątka mówisz. Kurwa, dawaj tą piątkę i trójkę. Jak piątka będzie, to będzie dobrze. Jak będzie trójka, no też do przodu będę i mam na tureta. Jak będzie jedynka albo dziesiątka, dwudziestka ewentualnie, no to jesteśmy w dupie, nie? Ty niby piątka, kurwa. Ramzes, ty chuju jeden. <laughs> Dzięki, kurwa. Nie no, w życiu bym ja osobiście na piątkę bym w życiu nie postawił. <laughs> Ni chuja nie postawiłbym na piątkę, nie? To idziemy kupić tureta.